Siema widzowie, jeszcze przed odcinkiem chciałem was zaprosić do giveawayów. Tutaj, słuchajcie, te trzy giveawaye, cztery w sumie, nadal trwają, jest tam już sporo osób, ale nadal jest szansa na wygranie i tutaj widzowie dodałem zarąbistą kostkę, ale to naprawdę, naprawdę dla graczy, tak? Dla graczy kostka dużo warta, też wejście jest spore. Więc używajcie mojego kodu i tutaj jeden z waszych ulubionych itemów do rozdania, więc z tego co zauważyłem po uczestnikach. Więc widzowie, jeśli doładujecie z kodem NATURAL, możecie sobie wejść do giveawayów. Pamiętajcie o tym, tutaj już te giveawayki się skończyły, reszta i naprawdę dużo osób bierze udział. Także zapraszam jeszcze raz do używania kodu NATURAL i do brania udziału w giveawayach, bo no jest duża szansa, że coś zgarniecie sobie fajnego, tak? Zapraszam również na odcinek, do zostawienia łapki w górę i suba i bardzo Wam dziękuję za używanie kodu NATURAL. Pozdro. Znajdujemy się oczywiście na CSGO Skins, jak zawsze. Z najlepszą ekipą jest ze mną Ciastko, Graczol, MIszczu.
Cześć, cześć.
Cześć.
Widzowie, jak zawsze, jeśli chcecie wesprzeć tutaj kota, wpisując kod NATURAL, dostaniecie 10% bonusu przy doładowaniu, 2.10 zł na farta i jak zawsze mega, mega dużo szczęścia ode mnie.
Kociaku.
I co widzowie, pamiętajcie również o giveawayach, wszystko tam możecie sobie kliknąć, wszystko jest dla kotów i dla tygrysów. Ja widzowie, co?
A dla kaczek? A dla kaczek?
<laughs> Dla kaczek może też się coś znajdzie, stary.
<laughs>
Trzeba poszukać. Robię taką bitewkę na spokojnie, za szósteczkę na początek. Oczywiście underdog, zapraszam.
Kiedyś na spokojnie za 2000, kurwa, teraz spokojnie za szóstkę. Widzę, kurwa, kolego odjebało.
No stary, widzisz, zmieniło się stary trochę. Ale skrzynka G2 ja ją bardzo lubię.
Obudzi się w murzyństwie.
Czasem dobrze daje, czasem gówno daje, wiadomo. <laughs> Ale myślę, że teraz da dobrze. Rysiu oczywiście zdymany.
Ale Rysiu może, Rysiu może.
Ja mogę. Ale spokojnie.
Ja dymam siebie? Nie, siebie dzisiaj nie dymam. Siebie dzisiaj nie dymam.
Nie, dymasz siebie na pewno.
Tylko Rysia dzisiaj. Tylko Rysia dzisiaj.
Stary, jakbyś siebie nie zdymał, to ty nie byś był sobą.
Nie stary, bo pierwszego underdoga muszę wygrać.
To też nie jest prawda.
Ale też może być ciekus, nie? Wiesz o co chodzi?
No.
Jak Rysiu nie dropnie Princa. O, Dygas, dobrze.
A nie, Prince'a nie dropię, tylko lorki.
Dropisz Princa.
Nie, ja tylko lorki.
Nie, nie, ja mu tylko dorzucam lorki z Bista, wiesz?
No ja wiem, no.
I to tylko ja mogę. To jest zarezerwowane dla mnie.
Dygas tak robi Rysia na tyle orki, że to jest akurat hit, nie? Ale dobra, pierwszy underdogek zgarnięty.
No to nie, Dyga to naprawdę wyczuł.
<laughs>
14 kantów, ale tak jest co odcinek, stary. Co odcinek, kurwa, tak jest, nie? To jest też niesamowite. Dobra, daję tak, water case'y i raffles case'y, bo je się daje razem, wtedy najlepiej leci.
Znowu za szósteczkę, widzowie, na spokojnie, zapraszam. <clears throat> Oczywiście co, widzowie, łapkę w górę zostawcie, wiadomo. Wpadajcie do chłopaków, bo tam też jest miło. Subka, komentarz. Dwójka i
Już wchodzę.
Ja dwójka już siadam.
trójka wolna, panowie. Kolejna bitwa za szósteczkę jest to oczywiście, widzowie, underdog. Wiadomo, jakby mogło być inaczej.
Nie mogłoby być.
Dygas teraz wrócił do underdogów, więc też fajnie. Mamy tutaj
A, Dyga zaliczył wielki comeback
A tu chłopak
wielki
underdogowy, widzowie.
wrócił.
comeback na underdogu. O kurwa. Ale to jest jeszcze cheap, to jest do odrobienia.
Cheap, cheap.
O,
Kurde, siebie i
O, Dygasa.
siebie i mnie, siebie i mnie.
Dygasa dymam. Oni muszą po bajoneciku albo po karambiciku, stary.
W końcu, misiałek.
No niestety, ja już jestem wyjebany,
Ale
Ty już jesteś na
wiadomo.
mam nadzieję, że...
pewno tam,
Co
A, Michał dostał,
kurwa,
jest, kurwa, ty?
o.
żabro.
<laughs> To jest kurwa ty.
<laughs>
Dobra.
Teraz jeszcze oni po Butterfly'u albo po tym, karambicie.
No musi, karambicik albo butterfly, cokolwiek.
O.
Ja pierdolę!
O!
O kurwa!
Ten, co wywróżył te. I ten Crimson Weba
Brawo, brawo,
Ale
jakiegoś patrz.
brawissimo.
O kurwa!
O, jeszcze więcej,
Ja pierdolę,
Ej!
jeszcze.
ale pod Dygasa zakręcił, nie?
Ale wiecie co? Bo jest taki trik, nie? Bo raflesy się robi najlepiej z watercase'ami. Się miksuje i wtedy dobrze daje.
O.
A, wiadomo.
<laughs>
Tak, kurwa. Ten to zawsze jakiś szamański wymyślił, kurwa, ten składnik i przepis.
No stary, mówię ci, sprawdź sobie temat.
Przepis na sukces, kurwa, by natural.
<laughs> Dobra, niech ten nóż wyleci. No niestety Akacz, Nightwish, tego nie chcemy.
Dobra, ja łapię teraz pułapkę Michała kolejny raz.
Znowu Michała?
Tak, kurwa, i znowu ci nie wyjdzie, kurwa, leszczu pierdolony.
Tak, tak, ja...
A.
Nie no, zobacz, zobacz, że mi wyjdzie teraz, kurwa.
Dobra, cokolwiek.
Złapany jesteś, kurwa, od razu.
Fiuta, kurwa, wyjdzie ci, zjesz, kurwa, kutos.
O kurwa. A Michał tutaj lubiał butterflyki dropnąć, pamiętam.
Co ty pierdolisz, kurwa?
Lubiałeś, stary.
Co ty pierdolisz, kurwa?
<laughs> No niestety.
O.
Pies cię ruchał twój. Jak się nazywa twój pies?
Niestety, kurwa. Juliusz Cezar, wiesz?
Juliusz Cezar.
No, Julek cię wali, kurwa, w
Dobra,
<laughs>
cebulę tej.
Michał jest dymany, to wiadomo.
To jeszcze zdymaj ciastka, stary, wiesz? Fajnie by było.
Ciastka też. Ciastkowi dupę zablokuje tym korkiem.
Nie, Dygas sam siebie zdyma.
Koreczek kanalny tutaj dla Patryczka wpadł. Ale czy jakiś mocarz poleci?
Ale on nic nie chce dropnąć. Zrobi śmiecia i nawet nic nie dropnął, nie?
O, pod Murzyna, pod Murzyna!
O ja pierdolę, czy ja? Tak jest! Dziękuję, Dygas!
Pod Pipeka mojego!
Dziękuję! Hacz, piąteczka dla ciebie, kocie.
Hacz!
Cóż za wał.
Ale kurwa, lecimy z tymi underdogami, proszę państwa. Dobra, jak Ciastko tak lubi, to te.
Polecimy to za na freestylu z wami, nie?
Jak Ciastko tak lubi, to te stickersy, to mu oczywiście wsadzimy stickersa, nie ma problemu.
Snickersa w dupę chyba.
Za szósteczkę.
Nie wiem, irytujesz mnie, gościu.
O kurde, aż mnie wylogowało.
Oj, oj, oj.
Oj, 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 jeszcze raz tu trzeba coś.
No kurwa, w chuja walisz, no.
Jeszcze raz, no spokojnie, underdog.
To z underdogów robisz cię wylogowało proste.
No będę, muszę zrobić underdoga, stary, bo inaczej mnie rozjebie, nie? <laughs> Ja chyba od początku, kurwa, tej strony robię tylko underdog, człowieku. Dobra. Jeszcze to dodam. Za 6,5 zapraszam. Proszę bardzo.
Na razie chyba tylko Dygasia, nie? Tylko Dygasia.
Ta, siebie i jego, kurwa, tylko jego, no.
Siebie i jego, siebie i jego.
Chłopak i dziewczyna, normalna rodzina.
To polska rodzina.
Dobra, Ciastko. Dropnij tam, nie? Dropnij swojego howlinka.
No drobnie, spokojnie, spokojnie, to nie ma się w ogóle co tym przejmować, stary.
Niuniuś, kurwa.
O, jest, już ciasteczko zdymany.
<laughs> I
Ale wy jesteście tymi takimi kurwami z tym underdogiem, nie?
na pewno...
A wiesz co? A Michał dropnie Titanica.
Naprawdę.
A to jest pewniaczek, że Michał Titana dropnie.
Ta, niuniuś i bubuś, kurwa, no.
To jest akurat
Niuniuś i bubuś, niuniuś i
Już,
pewniaczek.
bubuś.
tak, tak.
Juliusz i Bubuś znów atakują. <laughs> Witam serdecznie.
<laughs>
Dobra, rzuć jeszcze coś dla Patryka, kurwa. No niestety.
Dwóch karakanów.
Battle Card.
Niuniuś i Bubuś dominują genetycznie geja siłowni i pijaczka.
O, o!
Tak jest.
Zobacz, jak rzuca dla ciasteczka. Kurwa mać, mi też dało.
O nie, Bubuś, Bubuś,
Mi też dało,
O, i w
Bubuś.
stary.
porządku.
Bubuś, nie ma się co przejmować tam Titanic. O
Ale
Ja pierdolę,
kurwa, Fire Serpent.
spokojnie, nie
transfer bity, kurwa.
Ale to są, ja nie wiem, to są zwykłe
ma się
Oby ci, kurwa, Juliusz nasrał, kurwa, komputer, nie?
kurwa pentyle jebane kurwa od stara.
Pod nogi, kurwa.
nie ma się co przejmować.
Żeby Juliuszowi zwieraczek ten mały puścił, kurwa, nie?
<laughs> O kurwa, dobra, będzie Titanic
Nie, to jest pod ciebie, to jest pod ciebie.
Nie, nie gruchnie, Titanic, kurwa, ja to zgarnę, proszę, kurwa.
dla Michała. Titanic dla Michałka. O tak, dziękujemy, dziękujemy.
O, jeszcze podbił, jeszcze podbił.
No i chuj, Julek!
Ej.
Julek, kurwa, chodź, walniesz kubkę.
Ale dywanko teraz poszło, nie? Kurwa, mać. Dobra. Teraz jest typowy zamach na Michała, nie? Teraz.
Ej, Julia cię zajebie, bo my się zrobimy drugiego chrupka, kurwa, z Juliusza.
<laughs> Dobra, patrzcie. <laughs> Udostępniam wam batla, to jest zamach pod Michała, nie? Teraz mówię to oficjalnie.
Ej, jak przykrywka ma na imię?
Nie mogę powiedzieć, stary.
To jest tajna informacja.
Sapphire? No niestety nie, Michał.
O.
Oj, oj. Takiego ścieka sobie mogłem wziąć, nie?
Zgarnął.
Ja.
No pierdolę, ale tu placici poszło.
Widzę, wy kurwa rekordy pobijacie z tymi kurwa sztosami, nie?
O.
Jest
<laughs>
Dobra, robię ci kurwa falafelusa typowego.
kurwa dzisiaj.
Stary, zrób konkreciaka, zrób coś.
Robią to ci z dupy kukuryku, Patryk, wiesz, kurwa, rób byle co, kurwa mu.
Patryk może swój team odbić tą bitwą, nie? Pamiętaj o tym.
Gdzie jesteś hobby, chuj?
Zrobisz underdoga?
Chuj cię to interesuje.
O, Patryk jest skurwiony, proszę państwa. To będzie jakaś potężna bitwa, mi się wydaje.
Przecież on gówno zrobi, człowiek.
Jak znaczy procenciaki, to idę się wyszczeć i sobie znajdzie Kaspiana, od razu mówię, nie?
<laughs>
No i wszystko jest tutaj. Ale jest dużo procentówek, no.
Ja pierdolę, kocurze.
Zapraszam.
Dobra, to debil jest, ja w to nie wchodzę,
<laughs>
No to nie właśnie, daję
z Kaspiana, serio. Ja mam wyjebane, nie? Chuju, kurwa, to mam.
O kur... Michał, będziesz płakał, że w to nie...
Debil.
Będziesz płakał.
Ej, ale najlepsze jest to, że on zrobił bitwę, a ja zdymam go i tak na lorkę.
No tak, ale on będzie płakał.
Nie, właśnie lorkę teraz ty dropisz.
Dobra, Michał chyba w to nie wchodzi, serio, stary.
Dawaj Kaspiana, no.
No to ja daję Kaspiana.
No, ale stary, Michał będzie płakał.
Kaspian dochapnie, nie? Kaspian dochapnie, no.
Mówię ci, że Michał będzie płakał, nie? Za to, że w to nie wszedł.
Albo miał rację, albo będzie miał rację.
Na pewno ciastko będzie płakał za to, że to zrobił.
<laughs> Albo będzie miał rację, kurwa, że spierdolił z tej bitwy jak najdalej, kurwa.
Znaczy nie, bo ciastko na pewno... Ciastko dropi Dragon Lorkę, to jest pewne.
Myślisz? A White Lotusa jeszcze?
Tak, to jest pewniaczek.
White Lotusa by wciśniesz, stary, czy nie?
Nie wiem, nie wiem. White Lotusa nie jestem pewien. Nie będę mu wciskał, ale kurwa, Lorka jest pewna u niego.
Dobra. No to oby, kurwa. Ale kurwa, Michał chyba miał rację.
Ale White Lotusa ty możesz Kasprzykowi wcisnąć.
No chciałbym, stary, chciałbym, kurwa. Obojętne komu, albo mu, albo mu, stary, ale żeby padło. Żeby nie było tak, że Michał miał rację, stary.
White Lotus dla Dygasa za karę.
Żeby nie było tak, że Michał miał rację, kurwa.
Ale kakaraka jest, kurwa.
Spierdolił od swojego teammate'a, <laughs> kurwa, to też niesamowite jest, kurwa.
<laughs> Wiedział, kiedy od niego spierdolić.
Ja pierdolę. Co za... <laughs> Człowieku.
No w sumie kurwa dobrze chyba zrobił, nie?
Ty właśnie, ty jesteś kurwą za robienie takich batli, bez kitu.
Ja pierdolę.
To jest taki kurwa...
I Kaspia ma zrucha tak idealnie, kurwa.
A i nawet mu nie wcisnąłem tej lorki, kurwa.
O, ty dobrze, chociaż dychasz, że ty, ale co to kurwa było, Patryk?
Nie, nie, nie.
Wiedziałem, że to lepiej było się iść wyszczać,
Patryk.
Dobra, Michał, ja robię potężną procentówkę.
oprócz...
Wchodzisz czy robisz na trzech?
Kurwa, zrób, kurwa, chuj wejdę.
No jak Dygas zrobi, to chociaż jest szansa, bo to <laughs> było kurwa takie. Dobrze, że uciekłeś, Michał, dobrze.
No Rysiu, ja nie wiem, jakie kurwa kanony, kurwa, myśleniowe kierują, kurwa, Patrykiem, żeby tak genialną filozofię robienia, kurwa, gówna wymyślić, no.
Wjeżdżamy w to, Bubuś, na spokojnie.
O kurwa, to jest kurwa kolejny
A?
Bubuś, wjeżdżamy w to.
konkreciak, nie? No wjeżdżamy, wjeżdżamy, Patryk córka wolna.
Przecież kurwa jesteście tutaj dymani, no.
No to pa.
Patryka procentówki nie... O kurwa.
Ja pierdolę, za
O.
No wiesz, ale to wiesz, to początek jest.
15 skrzyń to chuj jest szansa, nie?
O.
O dobra, już nie ma.
O, cześć, cześć koleżko.
Bubuś zdymany, Bubuś zdymany.
Dzięki, ale nie, ja myślę, że jest szansa, stary.
A jak jest szansa, to w porządku.
W 16 to nie tak źle.
Ważne, żeby ciastka zdymać, nie? To jest najważniejsze.
Ale ciastko zostanie zdymany, stary. Drobnie za 70 koła coś, stary.
Zaraz dropnie, zaraz dropnie, wiadomo.
No, na razie bitwa już wyrównana, kurwa.
Na spokojnie. Tutaj jeszcze dużo może się wydarzyć, to jest 10 skrzynek.
No, stary, wszystko się może wydarzyć.
A cokolwiek się wydarzy, to co?
Ja nie przestaję marzyć, stary, no wiadomo, no.
No właśnie, no właśnie.
Szalony tańcula, stary.
Szalony tańcula.
Dobra, kurwa, niech dropnie jeszcze jakiś White Lotusik tutaj.
Zaraz poleci, zaraz poleci.
Tu z 4 muszą wylecieć, żeby to było fajne.
Daj jej się wygrzać.
Albo jeden za 7 dych, nie?
To ciastkowi poleci, żeby go zdymać do
Ta, no, w sumie.
Nie.
końca.
On sobie kakarakę przecież zrobił.
<laughs>
Zrobił gówno i się nie pucnie nawet, kurwa.
Dobra, ale ciastko, ty widziałeś swoją bitwę, którą przed chwilą zrobiłeś? Ty jesteś, kurwa, ty jesteś przyjebany, kurwa, czy o chuj ci chodzi?
O, widziałem.
Ta bitwa przed chwilą to była też konkretna, kurwa.
Stary, ty pobiłeś wszelkie rekordy, kurwa, gówno bitew, kurwa.
A to chociaż na zero da się wyjść, kurwa, jedna osoba.
No nie, tutaj na zero jest to na zero.
Tam było 4600. O kur...
O, o, o!
czemu znowu mis? Kurwa. Dobra, wygraj.
I ty coś o moich bitwach będziesz pierdolił, kurwa.
Wygraj to chociaż, stary.
No mam nadzieję, kurwa, bo
Nie, Dygas to dropi jeszcze, a jak nie, to losowanie dla mnie.
Za pyskowanie do prezesa, kurwa, musi przegrać.
on za tą, kurwa, bitwę to powinien mieć dożywotniego chuja do dupy, kurwa, tutaj.
Nie, patrz Dygas, patrz co się dzieje, losowanko pod Ryszarda, patrz.
Bo ja nie chcę kolejnego, kurwa, flaka.
O kurwa.
Kurwa, i nało dla psa, człowieku.
<laughs>
Dobra, Patryk, lub raściaka konkreciaka.
Dobra.
18, coś ten. Tam zakręć śmigłem, stary, tak żeby było dobrze.
Ale szybka?
No stary, jak uważasz?
Dobra. 20 pasuje?
Pasuje, pasuje, no.
Dobra, robię underdoga.
<laughs> 20 równe, tak?
20 200, no.
20, 200, dobra, to ja sobie sprzedam.
Dobra, ciastko, tu ci obiecuję, że ci wciskam Dragon Lore.
Ale ty nie robiłeś tej bitwy, więc ty
O kurwa.
Wciskam ci Dragon Lore, ja ją tam podplułem.
Cisnąć to se możesz, kurwa, naturalka w kaktusiku na witkę, kurwa, no.
Dobra, tutaj będzie Dragon Lorka dla ciaska, nie? Albo będzie flak, albo będzie flak.
Albo takie sztosy będą lecieć właśnie, kurwa.
Albo flag.
Proszę, żeby tu nie było takiego ścieka, błagam, kurwa.
Ja pierdolę.
Ja pierdolę, no.
Czemu tak kurwa nie umiem robić bitem, kurwa? O, o, o!
O, Dygasowi wcisnąłem, dobrze.
Proszę, ciastko, drop, kurwa, drop, drop.
Dobra, teraz ciastko musi dropnąć.
Tak.
Wygrałem.
Dobra, dla Murzynka może być. Dla Murzynka może być.
Pięknie, Patryk! Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
Znaczy i tak to nie była jakaś wybitna bitwa,
A nie była, nie.
Ale było okej.
kurwa, ale no jak na to, co on robi, kurwa, to była, kurwa, naprawdę.
Nie no, Gemstone chujowo dał.
No, dobra, ciastko, no co, odkułeś się, tak? Widzowie, zapraszam do używania kodu natural, zapraszam do chłopaków, zapraszam oczywiście na CSGO Skins i zapraszam do giveaway. Dzięki, że byliście, panowie,
Elo,
No
pożegnajcie się jak zwykle,
elo.
jestem, byłem, pozdrawiam.
nara!